Czy wiesz, że istnieje owoc, który może zdziałać cuda dla zdrowia prostaty? Dziś zdradzimy sekret tego niesamowitego owocu i tego, jak może pomóc w ograniczeniu wzrostu prostaty. Jeśli martwisz się stanem swojej prostaty lub znasz kogoś, kto się martwi, ten film jest dla ciebie. Przyjrzyjmy się korzyściom, nauce, która się za tym kryje i jak włączyć ten cudowny owoc do swojej diety. Zostań z nami do końca, aby dowiedzieć się wszystkiego. Najpierw przyjrzyjmy się bliżej prostacie. Prostata to mały, ale kluczowy gruczoł w męskim organizmie. Znajduje się poniżej pęcherza i odgrywa ważną rolę w wytwarzaniu nasienia. Jednak z biegiem czasu prostata może się rozrosnąć, powodując problemy takie jak trudności w oddawaniu moczu, a nawet ból. Ale nie martw się, natura oferuje nam potężne rozwiązanie. Owocem, o którym mowa, jest granat. Tak, ten pyszny, żywy owoc, który prawdopodobnie widziałeś w supermarkecie. Ale czy wiesz, że granaty to znacznie więcej niż tylko smaczny owoc? Jest bogaty w przeciwutleniacze i ma właściwości przeciwzapalne, które mogą pomóc w utrzymaniu zdrowia prostaty. Granat pochodzi z Bliskiego Wschodu i jest używany od tysięcy lat ze względu na swoje właściwości lecznicze. Jego gruba skorupa chroni setki jadalnych nasion, każde otoczone soczystym, słodko-cierpkim miąższem. W tych nasionach dzieje się magia, ponieważ zawierają imponującą koncentrację składników odżywczych. Przeciwutleniacze obecne w granacie, takie jak antocyjany i elagitaniny, są silnymi wojownikami przeciwko wolnym rodnikom. Związki te pomagają chronić komórki organizmu przed uszkodzeniami oksydacyjnymi, które mogą przyczyniać się do wzrostu prostaty i innych schorzeń. Ponadto granat jest doskonałym źródłem witaminy C, witaminy K i błonnika, niezbędnych w zbilansowanej diecie. Na przykład witamina C ma kluczowe znaczenie dla zdrowia układu odpornościowego, podczas gdy witamina K odgrywa ważną rolę w krzepnięciu krwi. Błonnik pomaga w trawieniu i może przyczyniać się do uczucia sytości, pomagając w kontroli wagi. Granat zawiera również kwas elagowy, który ma właściwości przeciwzapalne. Przewlekły stan zapalny jest przyczyną wielu chorób, w tym problemów z prostatą. Dlatego regularne spożywanie granatu może pomóc zmniejszyć stan zapalny w organizmie, poprawiając ogólny stan zdrowia.
Badania wykazały, że regularne spożywanie granatu może mieć znaczący, korzystny wpływ na zdrowie prostaty. Mężczyźni, którzy włączają granaty do swojej diety, mają zwykle niższy poziom P S A, antygenu specyficznego dla prostaty, który jest ważnym markerem zdrowia prostaty. Dlatego granat to nie tylko pyszny owoc, ale także potężny sojusznik w promowaniu zdrowia prostaty. Włączenie go do diety może być prostym i skutecznym sposobem na długotrwałe zadbanie o zdrowie. Porozmawiajmy o przeciwutleniaczach. Granat jest bogaty w związki takie jak antocyjany i elagitaniny, które zwalczają wolne rodniki w organizmie. Te wolne rodniki mogą powodować uszkodzenie komórek i przyczyniać się do wzrostu prostaty. Dlatego spożywając granat, dajesz swojemu organizmowi potężną broń do walki z tymi szkodami. Przeciwutleniacze to substancje, które pomagają chronić komórki organizmu przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki. Te wolne rodniki to niestabilne cząsteczki, które mogą uszkadzać D N A, białka i lipidy, przyczyniając się do starzenia i rozwoju chorób przewlekłych, w tym problemów z prostatą. Antocyjany są rodzajem przeciwutleniaczy, które nadają granatom żywy kolor. Należą do rodziny flawonoidów i są znane ze swoich właściwości przeciwzapalnych i przeciwutleniających. Badania wykazały, że antocyjany mogą pomóc zmniejszyć stan zapalny i stres oksydacyjny, oba czynniki przyczyniające się do wzrostu prostaty. Ellagitaniny to kolejna grupa przeciwutleniaczy obecnych w granacie. W organizmie przekształcają się w kwasy elagowe, które mają właściwości przeciwutleniające i przeciwnowotworowe. Kwasy elagowe pomagają neutralizować wolne rodniki i chronią komórki przed uszkodzeniami oksydacyjnymi. Dodatkowo mogą hamować wzrost komórek nowotworowych i indukować apoptozę, czyli programowaną śmierć komórki w uszkodzonych komórkach. Regularne spożywanie granatu może zatem dostarczyć znaczną dawkę przeciwutleniaczy, które pomagają zwalczać wolne rodniki i chronić zdrowie prostaty. Włączenie granatu do codziennej diety może być skutecznym sposobem na zwiększenie spożycia przeciwutleniaczy i promowanie ogólnego stanu zdrowia organizmu.
Dodatkowo granat zawiera inne związki bioaktywne, które działają synergistycznie z przeciwutleniaczami, zapewniając dodatkowe korzyści zdrowotne. Na przykład granat jest bogaty w witaminę C, która ma również właściwości przeciwutleniające i pomaga wzmocnić układ odpornościowy. Dlatego włączając granat do swojej diety, nie tylko dodajesz smaczny owoc, ale także potężne źródło przeciwutleniaczy, które mogą pomóc chronić zdrowie prostaty i promować ogólne samopoczucie. Rozważ dodanie granatu do swojego codziennego menu, aby cieszyć się tymi wszystkimi niesamowitymi korzyściami. Ale to nie wszystko. Granat ma również właściwości przeciwzapalne. Przewlekły stan zapalny może być czynnikiem przyczyniającym się do wzrostu prostaty. Badania wykazały, że związki zawarte w granacie mogą pomóc zmniejszyć stan zapalny, promując zdrowszą prostatę. Zapalenie jest naturalną reakcją organizmu na uraz lub infekcję, ale gdy staje się przewlekłe, może prowadzić do szeregu problemów zdrowotnych, w tym powiększenia prostaty. Przewlekły stan zapalny może z czasem uszkodzić komórki i tkanki, przyczyniając się do rozwoju chorób przewlekłych. Związki przeciwzapalne obecne w granacie, takie jak kwas elagowy i antocyjany, pomagają modulować reakcję zapalną organizmu. Związki te hamują wytwarzanie cytokin prozapalnych, które są cząsteczkami sygnalizacyjnymi biorącymi udział w odpowiedzi zapalnej. Zmniejszając produkcję tych cytokin, granat może pomóc zmniejszyć stan zapalny w organizmie. Dodatkowo granat zawiera punikalaginy, które są silnymi przeciwutleniaczami o właściwościach przeciwzapalnych. Punikalaginy w jelitach przekształcają się w kwasy elagowe, które następnie wywierają w organizmie działanie przeciwzapalne. Badania wykazały, że punikalaginy mogą hamować aktywację szlaków sygnalizacji stanu zapalnego, takich jak szlak N F K B, który jest kluczowym szlakiem odpowiedzi zapalnej. Przewlekłe zapalenie prostaty może prowadzić do rozwoju łagodnego rozrostu prostaty, B P H, stanu, w którym prostata powiększa się i może powodować nieprzyjemne objawy ze strony układu moczowego. Zmniejszając stan zapalny, granat może pomóc w zapobieganiu lub spowolnieniu postępu B P H, promując zdrowszą prostatę.
W badaniach zbadano także rolę granatu w zapobieganiu rakowi prostaty. Przewlekły stan zapalny jest znanym czynnikiem ryzyka rozwoju raka, a związki przeciwzapalne zawarte w granacie mogą pomóc zmniejszyć to ryzyko. Badania na komórkach i zwierzętach wykazały, że ekstrakty z granatów mogą hamować wzrost komórek raka prostaty i indukować apoptozę, czyli programowaną śmierć komórek w komórkach nowotworowych. Dlatego włączenie granatu do diety może być skuteczną strategią zmniejszania przewlekłego stanu zapalnego i promowania zdrowia prostaty. Połączenie przeciwutleniaczy i związków przeciwzapalnych w granacie oferuje naturalne podejście do wspierania zdrowia prostaty i zapobiegania stanom związanym z zapaleniem. Rzućmy okiem na niektóre badania. Badania wykazały, że mężczyźni regularnie spożywający sok z granatów mają niższy poziom P S A, antygenu specyficznego dla prostaty, który jest markerem zdrowia prostaty. Sugeruje to, że granat może faktycznie pomóc w utrzymaniu prostaty pod kontrolą. Antygen specyficzny dla prostaty, w skrócie P S A, jest białkiem wytwarzanym przez komórki prostaty. Podwyższony poziom P S A we krwi może wskazywać na obecność takich schorzeń jak łagodny rozrost prostaty, B P H lub rak prostaty. Monitorowanie poziomu P S A jest ważną częścią diagnozowania i leczenia tych schorzeń. W kilku badaniach klinicznych zbadano wpływ spożycia granatów na poziom P S A. Na przykład badanie opublikowane w Journal of Urology wykazało, że u mężczyzn, którzy codziennie przez pewien czas pili sok z granatów, zaobserwowano znaczne obniżenie poziomu P S A w porównaniu z mężczyznami, którzy nie spożywali tego napoju. Efekt ten przypisuje się silnym przeciwutleniaczom i związkom przeciwzapalnym obecnym w granacie, które pomagają chronić komórki prostaty i zmniejszać stany zapalne. Inne badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Kalifornijskim w Los Angeles, U C L A, również przyniosło obiecujące wyniki. Naukowcy odkryli, że regularne spożywanie soku z granatów może spowolnić wzrost poziomu P S A u mężczyzn, którzy już mają wysoki poziom. Sugeruje to, że granat może odgrywać ważną rolę w leczeniu chorób prostaty i zapobieganiu ich postępowi. Ponadto badania wykazały, że bioaktywne związki zawarte w granacie, takie jak elagitaniny i punikalaginy, mogą hamować wzrost komórek raka prostaty. Związki te zakłócają szlaki sygnalizacji komórkowej, które sprzyjają wzrostowi i proliferacji komórek nowotworowych, pomagając kontrolować postęp choroby. Korzyści z granatu nie ograniczają się tylko do obniżenia poziomu P S A. Badania wykazały również, że regularne spożywanie granatów może poprawić czynność układu moczowego u mężczyzn z B P H. B P H to częsta choroba występująca u starszych mężczyzn, charakteryzująca się powiększeniem prostaty, które może powodować nieprzyjemne objawy ze strony układu moczowego, takie jak trudności w oddawaniu moczu i częsta potrzeba oddawania moczu. Granat może pomóc złagodzić te objawy, zmniejszając stan zapalny i poprawiając przepływ moczu. Dlatego dowody naukowe potwierdzają tezę, że granat może być cennym dodatkiem do diety mężczyzn dbających o zdrowie prostaty. Włączenie soku z granatów lub nasion granatu do codziennej rutyny może pomóc w utrzymaniu poziomu P S A pod kontrolą, zmniejszeniu stanu zapalnego i poprawie funkcjonowania układu moczowego. Należy jednak pamiętać, że granatu nie należy postrzegać jako cudownego rozwiązania, ale raczej jako część kompleksowego podejścia do zdrowia prostaty, które obejmuje zbilansowaną dietę, regularne ćwiczenia i regularne kontrole lekarskie. Pamiętaj jednak, że granat nie jest magicznym rozwiązaniem. Powinien stanowić element zbilansowanej diety i zdrowego stylu życia. Regularne ćwiczenia, odpowiednie nawodnienie i regularne badania lekarskie są również niezbędne dla utrzymania zdrowia prostaty. Na zdrowie prostaty wpływa wiele czynników, w tym dieta, ćwiczenia, nawodnienie i regularna opieka medyczna. Chociaż granaty oferują znaczne korzyści, ważne jest, aby zrozumieć, że to tylko jeden element układanki. Aby osiągnąć najlepsze rezultaty, konieczne jest przyjęcie holistycznego podejścia, które uwzględnia wszystkie aspekty zdrowia. Dieta odgrywa kluczową rolę w zdrowiu prostaty. Oprócz granatu ważne jest spożywanie różnorodnych pokarmów bogatych w składniki odżywcze. Kolorowe owoce i warzywa, produkty pełnoziarniste, chude białka i zdrowe tłuszcze powinny stanowić podstawę Twojej diety. Te pokarmy dostarczają niezbędnych składników odżywczych, których organizm potrzebuje do optymalnego funkcjonowania, a także pomagają zmniejszyć stan zapalny i stres oksydacyjny.
Regularne ćwiczenia to kolejny istotny element zdrowia prostaty. Aktywność fizyczna pomaga utrzymać prawidłową wagę, poprawia krążenie krwi i zmniejsza poziom stresu, a wszystko to może pozytywnie wpływać na zdrowie prostaty. Doskonałą opcją są spacery, bieganie, jazda na rowerze i pływanie. Ogólne zalecenie to co najmniej sto pięćdziesiąt minut umiarkowanej aktywności fizycznej tygodniowo lub siedemdziesiąt pięć minut intensywnej aktywności w połączeniu z ćwiczeniami wzmacniającymi mięśnie co najmniej dwa dni w tygodniu. Odpowiednie nawodnienie jest również niezbędne dla zdrowia ogólnego i prostaty. Picie wystarczającej ilości wody pomaga rozcieńczyć mocz i zapobiega infekcjom dróg moczowych, które mogą pogorszyć problemy z prostatą. Idealna ilość wody różni się w zależności od osoby, ale dobrą zasadą jest picie co najmniej ośmiu szklanek wody dziennie. Ponadto ograniczenie spożycia słodkich i alkoholowych napojów może pomóc w utrzymaniu nawodnienia i zdrowiu prostaty. Równie ważne są regularne badania lekarskie. Regularne wizyty u lekarza pozwalają na wczesne wykrycie problemów z prostatą i innych schorzeń. Badania takie jak badanie palpacyjne przez odbyt i test P S A są niezbędne do monitorowania stanu prostaty. Mężczyźni po pięćdziesiątym roku życia lub osoby, u których w rodzinie występowały problemy z prostatą, powinni omówić z lekarzem idealną częstotliwość takich badań. Dodatkowo, prowadzenie zdrowego stylu życia obejmuje unikanie szkodliwych nawyków, takich jak palenie. Palenie wiąże się z szeregiem problemów zdrowotnych, w tym ze zwiększonym ryzykiem raka prostaty. Rzucenie palenia może znacznie poprawić ogólny stan zdrowia i zmniejszyć ryzyko chorób przewlekłych. Radzenie sobie ze stresem jest również ważne dla zdrowia prostaty. Przewlekły stres może wpływać na układ odpornościowy i zwiększać stan zapalny w organizmie, negatywnie wpływając na zdrowie prostaty. Techniki radzenia sobie ze stresem, takie jak medytacja, joga, głębokie oddychanie i ćwiczenia relaksacyjne, mogą pomóc zmniejszyć poziom stresu i promować ogólne samopoczucie. Dlatego chociaż granat oferuje znaczące korzyści dla zdrowia prostaty, niezwykle ważne jest włączenie go do zdrowego i zrównoważonego stylu życia.
Połączenie spożycia granatów z pożywną dietą, regularnymi ćwiczeniami, odpowiednim nawodnieniem, badaniami lekarskimi i radzeniem sobie ze stresem może zapewnić kompleksowe podejście do utrzymania zdrowia prostaty i poprawy jakości życia. A jeśli zastanawiasz się, jak włączyć granat do swojej diety, jest to prostsze niż myślisz. Możesz jeść świeże nasiona jako przekąskę, dodawać je do sałatek, a nawet przygotować pyszny sok z granatów. A jeśli nie przypadł ci do gustu smak, na rynku dostępne są suplementy z granatem. Włączenie granatu do codziennej diety może być prostym i przyjemnym zadaniem. Nasiona granatu mają wszechstronne zastosowanie i można je spożywać na wiele sposobów, dzięki czemu z łatwością znajdziesz opcję, która będzie odpowiadać twojemu gustowi i stylowi życia. Jedzenie świeżych nasion to prosty i pożywny sposób na czerpanie korzyści z granatów. Nasiona można spożywać samodzielnie, jako szybką i zdrową przekąskę. Mają słodko-cierpki smak, który może być orzeźwiający i satysfakcjonujący. Dodatkowo żucie nasion pomaga uwolnić zawarte w nich olejki eteryczne, maksymalizując korzyści zdrowotne. Dodawanie pestek granatu do sałatek to kolejny łatwy i smaczny sposób na włączenie tego owocu do swojej diety. Nasiona dodają zielonej sałatce chrupiącej konsystencji i odrobiny słodyczy, czyniąc ją bardziej interesującą i pożywną. Możesz wymieszać nasiona z zielonymi liśćmi, takimi jak sałata i szpinak, i dodać inne zdrowe składniki, takie jak orzechy, ser feta i oliwa z oliwek. Sporządzanie soku z granatów jest popularną i wygodną opcją. Sok z granatów jest bogaty w przeciwutleniacze i może być skutecznym sposobem na spożywanie skoncentrowanej ilości składników odżywczych zawartych w owocu. Sok możesz przygotować w domu za pomocą sokowirówki lub kupić gotowy sok z granatów w sklepach ze zdrową żywnością. Aby uzyskać dodatkowy zastrzyk smaku, spróbuj zmieszać sok z granatów z innymi owocami, takimi jak jabłko lub pomarańcza. Lub dodaj szczyptę świeżej mięty. Jeśli nie lubisz smaku granatu lub masz trudności z jego regularnym spożywaniem, praktyczną alternatywą są suplementy z granatem. Suplementy dostępne są w postaci kapsułek lub płynnych ekstraktów i można je znaleźć w aptekach i sklepach z suplementami diety. Oferują wygodny sposób na czerpanie korzyści z granatów bez konieczności spożywania świeżych owoców.
Jednak ważne jest, aby wybierać suplementy wysokiej jakości i skonsultować się z pracownikiem służby zdrowia przed rozpoczęciem stosowania nowego suplementu. Oprócz tych opcji granat można stosować w różnych przepisach kulinarnych. Dodaj nasiona granatu do jogurtu, koktajli lub płatków owsianych, aby uzyskać pożywne śniadanie. Granat można wykorzystać także do dań głównych, takich jak grillowany łosoś z sosem z granatów, czy komosa ryżowa z pestkami granatu i pieczonymi warzywami. Możliwości są nieograniczone, a próbowanie różnych sposobów włączenia granatu do swojej diety może sprawić, że doświadczenie będzie przyjemniejsze i bardziej zróżnicowane. Dla tych, którzy wolą prostsze podejście, spożywanie jednej porcji granatu dziennie może wystarczyć, aby uzyskać korzyści. Typowa porcja to około pół szklanki nasion granatu, które można łatwo dodać do posiłku lub przekąski. Jeśli masz w domu zapas świeżych granatów, możesz mieć pewność, że zawsze będziesz mieć je pod ręką, kiedy ich potrzebujesz. Jeśli dopiero zaczynasz włączać granat do swojej diety, pomocne może być rozpoczęcie od małych ilości i stopniowe zwiększanie ich ilości. Pozwala to organizmowi dostosować się do owoców i pomaga uniknąć dyskomfortu trawiennego. Zwróć także uwagę na reakcję organizmu na granat i dostosuj jego ilość w razie potrzeby. Podsumowując, włączenie granatu do diety może być pysznym i skutecznym sposobem na czerpanie korzyści z korzyści zdrowotnych prostaty. Niezależnie od tego, czy jesz świeże nasiona, dodajesz je do sałatek, robisz sok z granatów, czy stosujesz suplementy, istnieje wiele sposobów na włączenie tego potężnego owocu do swojej codziennej rutyny. Wypróbuj różne opcje, aby znaleźć tę, która najlepiej pasuje do twojego stylu życia i osobistych preferencji. Porozmawiajmy o innych zaletach granatu. Oprócz tego, że pomaga w zdrowiu prostaty, granat jest również świetny dla serca, poprawia trawienie, a nawet może pomóc w utracie wagi. Zatem włączając ten owoc do swojej diety, zyskasz znacznie więcej niż tylko zdrową prostatę. A jeśli martwisz się skutkami ubocznymi, nie martw się. Granat jest ogólnie bezpieczny dla większości ludzi. Jeśli jednak zażywasz leki, szczególnie na nadciśnienie lub cholesterol, zawsze dobrze jest skonsultować się z lekarzem przed dodaniem dużych ilości granatu do swojej diety. Posłuchajmy.
Teraz, co mają do powiedzenia eksperci. Lekarze i dietetycy na całym świecie zalecają granat jako element zdrowej diety. Podkreślają, że korzyści płynące z granatów są poparte badaniami naukowymi, co czyni go niezawodnym wyborem dla zdrowia prostaty. Ale nie tylko granat może pomóc. Inne pokarmy bogate w przeciwutleniacze, takie jak jagody, jagody i zielone warzywa liściaste, są również świetne dla zdrowia prostaty. Zatem śmiało urozmaicaj swoją dietę tymi energetycznymi produktami. A jeśli zastanawiasz się, jak zacząć, oto prosta wskazówka. Zacznij od czegoś małego. Dodaj porcję granatu do śniadania lub przekąski. Z biegiem czasu możesz zwiększać ilość i próbować różnych sposobów spożywania tego wspaniałego owocu. Pamiętaj, że zdrowie prostaty to coś, co powinniśmy traktować poważnie. Problemy z prostatą mogą wpływać na jakość życia i ogólne samopoczucie. Dlatego podjęcie środków zapobiegawczych, takich jak spożywanie granatów, może na dłuższą metę mieć duże znaczenie. I nie zapomnij podzielić się tą informacją ze swoimi przyjaciółmi i rodziną. Zdrowie prostaty jest ważną kwestią i im więcej osób wie o zaletach granatu, tym lepiej. Rozpowszechniajmy tę informację i pomóżmy większej liczbie osób żyć zdrowiej. Podsumowując, granat jest naprawdę niesamowitym owocem o imponujących korzyściach dla zdrowia prostaty. Włączenie go do diety może być prostym, ale potężnym krokiem w kierunku utrzymania zdrowej prostaty. Więc na co czekasz? Śmiało spróbuj granatu już dziś. Mam nadzieję, że ten film był dla ciebie pouczający i pomocny. Pamiętaj, że zdrowie prostaty jest ważne, a niewielkie zmiany w diecie mogą mieć duże znaczenie. Jeśli spodobał ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka, zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia, aby uzyskać więcej treści o zdrowiu i dobrym samopoczuciu.